Witam Was bardzo serdecznie na pierwszym odcinku takim. Yy, ogólnie sorry za ten syf, ale jeszcze jeden film nagrywaliśmy i przyszła mi paczka z temu, już otwarta, bo chcieliśmy zobaczyć, czy na pewno ta paczka. Otwieramy i oceniamy, jaka jakość, bo to wszystko jest. Dobra, od razu pierwsza rzecz to od razu wyciągnęliśmy, dodaliśmy do zamrażarnika. I tu jest kubek srashi, taki zielony, wzięliśmy zielony. trzynaście złotych chyba, więc bardzo git, nie ma problemu. I zestaw sędziego. Pakuję, odpakujmy sobie. Gwizdek. Tutaj mamy kartę. I tutaj, no taka spiska. I dobra, schowamy. Ogólnie no, trochę się rozwala, ale to kosztowało sześć złotych, więc za sześć złotych to w miarę git. Tylko te karty są trochę śliskie. Ale dobra. No dobra, odłóżmy tu. Ten karton wezmę. Dobra. Takie naklejki są i. Tu też jakieś naklejki. Dobra. Dali tak o. Bez żadnego pakowania. Jeszcze powinna być jedna do nosa taka. O, o zapachu takim kwaskowatym trochę. Lawendy, pomarańczy i gdzieś jeszcze powinien być jeden. Chwila, bo spadł. Spadły naklejki. I no, o, jest. I taka. Gdzie to jest? O tu. Dobra, kolejna rzecz. Takie łapki. Jeden. Dwa. Niebieska. Tylko nie widać tego w kamerze. O, od razu jeszcze taki dinuś. No, jak za trzy złote chyba. To git. Tylko ogólnie odpadła mu głowa. Ale to... To, to już przyczepiliśmy. Głowa ogólnie mu odpadła, ale już jest git. Kolejny niebieski. I jeszcze jeden. Pięć łapek za... Nie pamiętam ile, ale otwórzmy sobie jedną. Otworzymy sobie różową. No i pies przyszedł. Taka... Nie klei się. To nie jest oryginał. Klei się na przykład do ściany, ale tak to do telefonu.
Nie no, git. Ogólnie to... Mhm. Oderwało się. Serio. Patrzcie, jak to wygląda. To już się... Mega słaba jakoś wam powiem. No to się rozrywa. Okej. No ogólnie takie trochę słabe. Z Chin oczywiście. Dobra, kolejne. E, tutaj taki brelok. Bardzo ładny. Naklejki piłki, ale ich jest tutaj pięć pla- plakietek za pięć złotych chyba. O! I tutaj ostatnia rzecz. Ostatnia rzecz. Pięć, cztery kirambity za dziewięć groszy. Za dziewięć groszy, dziewięć groszy. I ja już otwarłam wcześniej i ten, ten kirambit to jest ogólnie wszystkie. One są, widać to? Że one jakby mają olej na sobie normalnie. No ale dobra, przyczepmy jeszcze to. Przyczepimy sobie to i zobaczymy. Spadło. I zobaczymy jak, jak się będzie kręcić. No ale no, obstawiam, że to kosztowało dziewięć groszy w cztery. Nie jedna, cztery. Więc no dobra. W miarę git. Dobra, to by było na tyle. Siema.